Cześć, siemka, witajcie z tej strony Demox i dzisiaj dokończymy budowę domku w skale i może jeszcze poprawimy dookoła teren. Więc zaczynajmy. Dobra, więc od poprzedniego odcinka trochę się to pozmieniało. To robiłem to łóżko, znalazłem owce i zrobiłem łóżko. W eku zdobyłem też arbuzy, jednego arbuza znalazłem. I no i chyba tyle. <clears throat> I wymyśliłem, że w dzisiejszym odcinku zrobimy dwa pokoje na boki. Dobra, to może wykopię je teraz. Tu będzie, tak. O, dirt. Nie, nie za fajnie. Czyli czym bliżej dirta będziemy, to będzie nam wystawać. To nie za bardzo będzie ładnie. A to tak chcę, żeby w miarę w górze mi się zmieściło. Ale dobra, zamurujemy tutaj czymś i powinno być spoko. Okej, tutaj bierzemy ten. I tu będzie drugie. Tylko kilof muszę nowy zrobić, bo już mi się popsuł. I kopiemy dalej. Takie dwa pokoiki zrobię, nie wiem, pod jakieś może... Jedno to będzie na skrzynki, a drugie... Nie wiem. Tak na razie buduję. Boki wezmę deskami, żeby ładnie wyglądało. Fajne pokoiki będą dwa. Dobra, tam zaraz pójdę zrobić. I jeszcze potrzebuję motyki. Zasadzimy sobie ten arbuzy pod domem. O, tu będzie chyba fajne miejsce. Zasadzimy sobie arbuzy i będziemy mieć farmę arbuzów. Będziemy mieli jedzenie. Więc najpierw zróbmy tyle, może wystarczy. No, sorki, jeszcze trzeba te pestki zrobić. Nasiona. Tu i posadźmy, ok. I teraz mamy fajnie wybudowany.
Tylko się jeszcze zastanawiam, czy tak nie zrobić. No nie, o tak będzie ładniej. Taki od razu widzę, taki ładniejszy według mnie jest. Tu się jeszcze zamuruję, a to rozwalimy, żeby tak ładnie płasko było. Tu jest jakaś jaskinia tam chyba. <clears throat> Sorki za mój głos, ale trochę chory jestem. Tutaj może jeszcze walnę jeszcze jeden siano i akurat będą nam o tutaj fajnie rosły. Tylko teraz by mi się szkielet przydał, bo nie chce mi się długo czekać, a głodny trochę jestem. Ale dobra, to się... Ale to nie, w nocy się. Dobra, w nocy się prześpimy i najwyżej następnego dnia jeszcze znajdziemy, a może akurat wyrośnie nam dosyć dużo. Tutaj sobie wykopiemy ładnie. Akurat będziemy mieć węgiel na pochodnie albo do palenia w piecu. Teleport do netheru będzie trzeba tutaj gdzieś zrobić. A najpierw się zajmiemy wykończeniem naszego domu. No więc dobra, jeszcze drewno zrobię.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no Think I could believe you.
Chciałem kamienny zrobić. Dobra, idziemy, zrobimy drzewo. To też jeszcze zrobimy.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no
Żeby tak ładnie wyglądało. Z tego drzewa zrobimy przejścia w środku.
Our word is slowly dying, I'm not wasting no more time.
Z sosnowego. To jest sosno? Brzozowe. Sosno to jest inne. Chyba nawet nie ma sosny. A nie. Chyba są. A nie, to są świerkowe. Chyba nie ma sosnowego drzewa w Minecrafcie. Może w tych wersjach 1.8 parę, ale to ja gram aktualnie na 1.7.2 i na tej wersji nie ma. Z tego drzewa zrobimy sobie tutaj takie fajne rzeczy. Fajne ten obramowanie do drzwi. Tu drugie. A to i tak będzie pokryte drewnem, to będzie ładnie. Okej. Tu jeszcze zróbmy. Tak, tak.
I tu jeszcze. O, teraz będzie ładnie. To będzie takim drewnem, a to takim. Tylko trochę mi się mało wydaje ten domek. Czy widzę, że porobiłem te boczne, a taki według mnie trochę mało jest. Dobra, na razie może takie być. Tu jeszcze strzelimy
You never said a word, you didn't send me no letter.
drewnem.
Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying.
I jeszcze będzie trzeba o jedną kratkę do góry podnieść, bo ja lubię takie lepsze domki, są takie większe niż takie ciasne, że się nawet podskoczyć nie da. To jest trochę dziwne. Trochę głupie są takie domki. A tak jak będziemy iść do góry, to fajnie będzie można podejść, podskoczyć. I takie ładnie wyglądają według mnie.
You never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Tak, i to jeszcze przerobimy. I tu strzelimy tą stronę takim kolorem.
Don't think I could believe you.
A tu znowu takim.
Our hands will get more wrinkled and our
A tu będzie trzeba zrobić takim kolorem, bo ja takie chcę tam mieć w domku.
think I could forgive you. Starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you.
I tutaj też takim, ok.
When seas will cover
Jeszcze tylko dach wykopię szybciej.
don't think you can
Jeszcze tak trochę wykopię.
Yeah, when they'll just be silence and when
Mały domek to szybko pójdzie.
don't think you will forgive you.
Chyba ten odcinek, chyba dwa odcinki będą z dobudowania domków, bo coś mi się wydaje, że nie wyrobię się. Trochę jednak w tym domku jest roboty. Nie ma tak, że tak szybko pyk pyk i zrobione wszystko. Dobra, teraz się biorę za drugi pokój. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć w tą stronę. Od tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Od tego 3, 5 kratek w tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć, okej. Dobra, jeszcze sobie skraftuję teraz, tym razem już nie po jednym, tylko dwa kilofy już skraftuję na raz, bo się szybko bardzo kończą. A w następnym odcinku dokończymy, a chyba jeszcze po tamtym zrobię jeszcze wypad do kopalni. A na boki są dwa ten i trzeci jest na ścianę. I trzeci na ścianę kopię.
No i fajnie będzie. Dobra, tutaj będzie 3. I po tej stronie też 3 zrobię. I spoko. I teraz w tamtą stronę trzeba wykopać. O, zacięło się, ścinam je.
Think I could forgive you. And see, the children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you. When seas will cover lands and when men will be no more, don't think you can forgive you. Yeah, when they'll just be silent.
Dwa takie same pokoje będą, dlatego że lepiej symetrycznie to wygląda. A do tyłu to nie wiem. Czy z tyłu, ale chyba z tyłu zrobię taką dużą farmę. I będzie tam taka duża farma i będzie tam można jedzenie sobie brać. Tak będzie chyba najładniej. Z tego walnę tutaj. I po drugiej stronie to samo. Oj, teraz ładnie wygląda. Tu jest tak. No ładnie, bo tam jest jeszcze takie żółtsze, to on. Chyba idę spać, bo zaraz się moby zaczną pojawiać. Prześpimy się i dokończymy budowę domku.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Tylko że jeszcze drzwi będzie trzeba robić. To trochę roboty jeszcze będzie z tym. Ale wydaje mi się, że szybko to załatwię. Dobra, to tu będę budował dach, nie będę was tym zanudzał.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be
Dobra, już jestem. Wykopałem całą górę i teraz możemy wziąć się za budowę ściany. Tutaj dobudujemy jeszcze ścianę i tu jeszcze trzeba do góry wziąć. Nie pomyślałem o tym. Jeszcze do góry weźmiemy jedno to. I góra powinna być już, nie wiem, ale chyba taką zostawię. Tylko glowstone'a dam mniej więcej po bokach, aby to ładniej wyglądało. Dobra, już wybudowaliśmy. Jeszcze tylko tamten. Tu po dwóch stronach. Z desek.
No i powinno być teraz już ładnie, ładnie zbudowany. Tutaj dałem... O, chyba dałem z dębowych desek tutaj. Nie, świerkowe, okej. Teraz jeszcze tylko pochodnie damy. Pyk, pyk. I już ładnie. O, to nawet ładnie wygląda. I tutaj można dać jeszcze też z dębowych desek. Już prawie domek gotowy. Tu już mam dwa pokoje. Tu jeszcze tylko dokończyć. Ale to już myślę, że w następnym odcinku. Tutaj jeszcze tylko na przyspieszeniu zrobię trzeci pokój, wydrążę dziurę i widzimy się po skończeniu. Teraz wam na przyspieszeniu puszczę, jak wykopuję ten pokój i widzimy się, jak już go wykopię.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray.
Część tego pokoju zrobię w następnym odcinkiem, więc do następnego odcinka i cześć.
Children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you. Hey, when seas will cover lands and when men will be no more.